Kolejny tydzień i kolejne oferty last minute. Tym razem mam dla Was doskonałą Kretę i wylot dwudziestego szóstego października na siedem nocy osiem dni. Jako że spodobały się Wam hotele sieci MITSIS, to tym razem kolejny obiekt z tej sieci MITSIS Royal Mare, hotel z wyżywieniem All Inclusive Plus. Tygodniowy pobyt w tym hotelu z zakwaterowaniem w pokoju typu bungalow to koszt dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych od osoby z przelotem samolotem z Katowic. Hotel MITSIS Royal Mare to pięciogwiazdkowa, ujmująca wakacyjna wioska, która zapewnia prawdziwie grecki relaks. Śródziemnomorska roślinność, czarujący design i wpadająca tu nadmorska bryza nadają hotelowi niepowtarzalny klimat, który zapadnie w pamięci każdemu. Hotel bezpośrednio przy plaży oznaczonej błękitną flagą. Obiekt posiada aż pięć restauracji à la carte oraz naleśnikarnię. Tutaj czeka na Ciebie doskonały serwis i niesamowity klimat greckiej wioski. Dla poszukiwaczy relaksu bogata oferta spa w Royal Mare Thalasso Center. Tutaj również nowoczesne centrum fitness w pełni wyposażone. Przyznaj, że ten hotel to prawdziwa perełka. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, koniecznie skontaktuj się ze mną, a po więcej takich ofert last minute obserwuj ten profil. Szczegóły dotyczące tej oferty dostępne również w naszych oddziałach stacjonarnych w Rybniku Żorach oraz Jastrzębiu Zdroju. Zapraszam.